Dzień dobry.
Szła już bardzo fajna forma, ale wszystko tak wiesz, w miarę blisko.
Jak wrócić na te stare śmieci, opowiadaj.
Fajnie, fajnie, no.
Trochę się
Parę rzeczy się przeżyło tutaj, nie?
No i to chyba nie parę,
Przede wszystkim zlotów, mniej chyba upadków było, ale no parę fajnych rzeczy się tutaj zrobiło. Także bardzo miło wrócić i no i co, fajnie będzie zagrać dzisiaj przy publiczności.
Wiem, ale jak mi to nie powiesz, ja...
Nic się nie wydarzyło, nie?
Czyli przy samym bramkarzu, razem z gościem.
Chodzi o piłkę. Chodzi o piłkę. Moja piłka była w kosmosie, tak? To, co się dzieje z parą później, to mnie nie interesuje.
Ej, Seba! Seba!
2 minuty.
Minuta. Uwaga. Zapraszam panowie.
Wiesz, jak Borek tu się pojawił kiedyś?
Co?
Borek.
Tak?
Komentował mecz to z 3 tygodnie temu. No, z miesiąc pewnie.
A, no wiem, czego to było z pucharem z
Słowacki widzę podstawowy.
Hop, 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 tak, hop, jeden za drugim, jeden za drugim, tak jest, tak jest. Brawo. Druga noga, druga strona. I odpalam, hop, hop.
Przedstawia się następująco. Pierwsze miejsce Brukett Termalica Nieciecza na 13 spotkań, 9 z nich wygrane, 2 remisy i 2 przegrane. Miejsce drugie Miedź Legnica na 13 spotkań, 9 wygranych, 2 remisy i 2 porażki. Miejsce trzecie Wisła Płock na 13 spotkań, 8 z nich wygranych, remis padał czterokrotnie i jedna
No, zobaczę dzisiaj czy to.
21 Mateusz Kupczak, 27 Stefan Szulek, 11 Maksymilian Siwek.
Stałe fragmenty, koncentracja i do przodu i do tyłu. Dankowski daleko rzuca, też żyjmy tam. Jakby szybko chciał wznowić.
Na trzy rzeczy dzisiaj trzeba być przygotowany. Na walkę, na grę i na wygraną.
Pany, walka, determinacja od początku i po zwycięstwo. To wygramy! Dawaj!
Początek, początek, od razu mat! Halo. Już tu weź!
Tak jest. Dawaj, panie.
Ja nie biorę, ja mam ortany.
Ja mam ortany.
Stefan up!
Zmiany ciężaru gry, w dodatku, że nie robił tego prawą nogą, czyli swoją wiodącą.
Teraz piłka na Husseina Balicia, Balić, ależ minął Kaczora, Balić wykłada piłkę, Feiertag i jest 1-0, Stefan Feiertag, ŁKS prowadzi w Rzeszowie.
Zrobił to, co do niego należy. Feiertag świetnie zachował się w polu karnym. Za chwilę to jeszcze raz obejrzymy, ale tego gola możemy zapisać na konto Husseina Balicia, jeżeli chodzi, jak dużo dobrego dla swojej drużyny zrobił w tej sytuacji.
Ojoj. Co on tam zrobił? Co on wymyślił? Hussein Balić. Zobaczmy jeszcze raz tę siatkę między nogami
Nie ma zwlekania. Głowę podnoszę, czekam, że mi się ktoś otworzy. Ktoś mi się otworzy, jest blisko przeciwnik, a jeszcze podanie mi nie za bardzo dokładne, strata. Więcej, nie bójcie się takiego grania do przodu. Niekoniecznie, jeszcze raz powtarzam, jednym podaniem zmienicie, tylko pewności nabierzcie. Od Milana po Prokiego, po wszyscy. Przyjął, zagrał, przyjął, zagrał, przyjął, zagrał. Niech to będzie 10 podań, może coś z tego wyjdzie, może nie, ale niech to będzie. A jak już jest pod presją, za plecy. Odwracamy się i tam ich próbujemy zdusić.
Luksemburczyka.
To była świetna okazja, by wykorzystać mobilność za linią defensywną ŁKS-u.
Oj, teraz dobrze ŁKS-iacy, Dankowski jest 2-1. Ni stąd, ni zowąd Łodzianie wracają na prowadzenie.
Świetne zachowanie Feiertaga, który do gola dokłada kapitalną asystę. Znowu zagrana piłka do niego na typową ścianę, gdy...
Gole, 3 asysty. W październiku debiutował w reprezentacji Polski U20 w ramach Ligi Narodów.
Oj, teraz Młynarczyk, ależ to może być wejście. Antoni Młynarczyk i jest gol. Potrzebował, no nie wiem, 10 sekund, żeby zdobyć bramkę Antoni Młynarczyk. Cóż to jest za wejście tego zawodnika?
Niesamowite. Trzymaj go i jak będzie podchodził, to mu dam.
Małyszek milczy. Próba Łysiaka, poprzeczka teraz Karola Łysiaka, ależ kotłuje się teraz pod bramką. Bobka i Benedykt Piotrowski trafia do siatki, kolejny rezerwowy. No i mamy tutaj jeszcze emocje w tym meczu.
Co tu się działo w całej tej akcji? Niesamowite sceny w Rzeszowie. To uderzenie Łysiaka było...
To jest coś, co może się tego młodego zawodnika bardzo podobać. Rasa rośnie przewaga ŁKS-u i to jest gol. Stefan Feiertag, ale dziś to jest pan Stefan.
Zwróciłem uwagę, jak zachowuje się chwilę przed tym podaniem, jak zgubił krycie Marcina Kaczora.
Ciężki mecz u siebie z Ruchem Chorzów.
Prestiżowy, można powiedzieć, dla obu.
Koniec meczu. 4-2 ŁKS. Start.